Witam Państwa w kolejnym odcinku programu Karty Historii. Dziś o dwóch tematach związanych z drugą wojną światową. pierwszego września obchodziliśmy kolejną rocznicę wybuchu tego największego konfliktu dwudziestego wieku. Będzie też o wystawie poświęconej bitwie pod Monte Cassino. W tym roku obchodziliśmy już osiemdziesiątą piątą rocznicę napaści Niemiec na Polskę, która rozpoczęła drugą wojnę światową. Koszalinianie spotkali się na cmentarzu komunalnym przy pomniku martyrologii narodu polskiego. Była zarówno szkolna młodzież, wojsko oraz weterani działań zbrojnych.
Pochodzę sam z Wołynia i tam mnie zastała yy, pierwsza, druga wojna światowa, początek na, yy, na tym terenie.
Zapraszam do składania kwiatów mieszkańców Koszalina i wszystkich tych, których nie wymieniłem, a którzy przybyli na dzisiejszą uroczystość.
W roku czterdziestym ojciec był w samoobronie, ja natomiast byłem za mały, żeby brać udział zbrojny, ale w roku czterdziestym trzecim zostaliśmy wywiezieni przymusowo na roboty do Niemiec i tam byliśmy na tych robotach w obozie pracy do roku czterdziestego szóstego, podkreślam szóstego, bo do tego roku byliśmy tam. No i, i oczywiście to wszystko, co ojciec miał przed wywózką, musiało zostać na pastwę losu dla wilków i innej zwierzyny. Oczywiście y, broniliśmy się przed y, bandami U P A, które grasowały na tamtym terenie bardzo mocno, ale udało nam się ujść z życiem. Myślę, że dzięki, w cudzysłowie, nawet temu, że zostaliśmy wywiezieni na roboty do Niemiec. I stamtąd po, w roku czterdziestym szóstym wróciliśmy do naszej ukochanej ojczyzny. Niestety nie na tereny te, które były przedtem naszym miejscem zamieszkania. To już Przepadło pewnie na zawsze. Także taki, skrótowo mówiąc, taki był mój los. Dzisiaj jesteśmy już ostatnimi Mohikanami tutaj na, na tym terenie koszalińskim i staramy się jeszcze od czasu do czasu y, pokazać na takich uroczystościach jak ta i inne, które y, odbywają się na terenie miasta Koszalina.
Szanowni Państwo, zostanie teraz odegrana pieśń reprezentacyjna Wojska Polskiego.
Koszaliński Oddział Instytutu Pamięci Narodowej przygotował wystawę Bitwa o Monte Cassino tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery. Ekspozycja powstała z okazji osiemdziesiątej rocznicy tego czynu zbrojnego Polaków w czasie drugiej wojny światowej. Autorami ekspozycji są profesor Bogusław Polak, profesor Michał Polak, dziekan Wydziału Humanistycznego Politechniki Koszalińskiej oraz historyk szczecińskiego oddziału I P N Maciej Frycz. Wystawa przedstawia losy drugiego korpusu od powstania w Z S R S poprzez ewakuację na Bliski Wschód, kampanię włoską, aż do zakończenia drugiej wojny światowej.
Ta wystawa, owoc kilku miesięcy pracy wielu osób zaangażowanych, no jest powodem dla nas do takiej dumy, niewątpliwie, bo naszemu, naszej ekipie koszalińskiej z Wydziału Humanistycznego udało się też wspólnie z oddziałem I P N w Szczecinie zrobić fajną wystawę. Jestem bardzo zadowolony, że to się udało. Czego dotyczy ta wystawa? Co na niej możemy, możemy zobaczyć? Przede wszystkim jest pokazana cała droga, skrótowo oczywiście, żołnierzy generała Andersa od organizacji Armii Polskiej w Związku Sowieckim, przeniesienie jej, ewakuacja do, na Bliski i Środkowy Wschód, do Iranu, Iraku, Palestyny, później przetransportowanie do Włoch i oczywiście koncentrujemy się na samej bitwie. Bitwie o Monte Cassino, jednej z wielu bitew w kampanii włoskiej drugiego Korpusu, dowodzonego przez Andersa, ale no tej najbardziej symbolicznej. Oczywiście niektórzy wiedzą, że była bitwa o Ankonę, było powiedzmy z, przełamanie linii Gotów, czy była bitwa o Bolonię w czterdziestym piątym roku, ale to nie są tak znane fakty. Natomiast bitwa o Monte Cassino wryła się dość mocno w naszą świadomość. Nie, niedawny film, premiera filmu Czerwone Maki też dowodzą tego, że jest to popularny temat.
I bardzo się z tego cieszymy. Cieszymy się, że ta wystawa właśnie tymi treściami się wpisała. Nie tylko jest tam sama bitwa ukazana, jej specyfika. Co jest ciekawe, ta bitwa określana była jako bitwa materiałowa, taka, gdzie logistyka grała kluczową rolę. Gdyby nie świetne zaopatrywanie w tych górach, na tych skałach, to po prostu nic by się nie udało wskórać. I Niemcom się należy szacunek, że potrafili tego terenu tak bronić, ale wielki szacunek należy się Polakom i aliantom wszystkim, że mimo tego strasznego terenu udało im się tę linię przełamać i pozdobywać te poszczególne szczyty, te masywy górskie i pójść dalej. Ogromnym kosztem, jak wiemy. Ta wystawa pokazuje również losy drugiego korpusu. Jak później wyglądało na przykład powstanie cmentarza polskiego na Monte Cassino. Pojawiają się upamiętnienia wszelkie, pomniki pokazujemy, które stoją dzisiaj we Włoszech. Nie ma pomnika koszalińskiego, ale ten pomnik możecie Państwo zobaczyć niedaleko. Pierwszy pomnik w Polsce wolnej, który, który powstał właśnie generała Andersa. To jest fakt, który powinniśmy przypominać.
Była to na pewno praca obarczona dużym wysiłkiem, e, można powiedzieć kolektywnym, zespołowym. Tutaj niewątpliwie, można powiedzieć, istotną rolę e, odegrali e, panowie profesorowie, pan Bogusław i Michał Polakowie, którzy, można powiedzieć, odpowiadali za ten komponent merytoryczny, naukowy z racji doświadczeń kilkudziesięciu lat badań i studiów z zakresu dziejów drugiego korpusu i biografii generała Władysława Andersa. Stąd niewątpliwie było to już pewnym drogowskazem, ułatwieniem i pomocą w nadaniu mm, kierunków i, można tak to ująć, ram organizacyjnych projektu. Natomiast też y, niewątpliwie istotną rolę odgrywa w tej ekspozycji rozległa kwerenda archiwalna y, materiałowo-źródłowa, y, która wzbogaciła sam projekt, jak i to całe przedsięwzięcie, które możemy dzisiaj Państwu prezentować. Przede wszystkim prace obejmowały kwerendę archiwalną, nie ograniczając się li tylko do źródeł krajowych, ale również wykraczając znacznie poza, sięgając również po zasób archiwalny przechowywany w archiwach zagranicznych. Tak jak tutaj wspomniałem, niewątpliwie jest to pierwsza wystawa, która eksponuje ikonografię pochodzącą ze źródeł archiwów niemieckich, w tym wypadku Bundesarchiv, ilustrujących przeciwnika, obraz przeciwnika, czyli sił niemieckich broniących masywu górskiego, o którego toczył walki drugi korpus pod dowództwem generała Andersa.
Ponadto również są, oprócz takiej ikonografii, czyli fotografii z epoki, dokumentów, źródeł, ulotek, afiszy propagandowych, również prezentujemy szkice mapowe terenu walk, w których brali udział żołnierze drugiego Korpusu, przechowywanych w Muzeum Wojska Polskiego, a opracowanych przez dwunastą Kompanię Geograficzną drugiego Korpusu. Ponadto czerpaliśmy z zasobów, zasobów Narodowego Archiwum Cyfrowego, tak jak wspomniałem, Muzeum Wojska Polskiego, Archiwum Instytutu Pamięci Narodowej, Archiwum Fundacji Ośrodka Karta, ale również archiwum zagranicznych, wspomniany przeze mnie Bundesarchiv, Instytut Józefa Piłsudskiego w Ameryce, którego fotografie ilustrujące zarówno proces formowania drugiego Korpusu na terytorium Związku Sowieckiego, Układ Sikorski-Majski, czy też następnie ewakuację żołnierzy drugiego Korpusu, z, można powiedzieć, z tej niewoli rosyjskiej na terytorium Iranu, również wzbogaciły kolekcję właśnie z wymienionego przeze mnie ośrodka archiwalnego. Ponadto niepublikowane dotychczas w takiej skali, formacie fotografie pochodzące z zasobów Zarządu Głównego Związku Karpatczyków trzeciej Dywizji Strzelców Karpackich, przechowywane w Londynie, które, można powiedzieć, ilustrowały szlak bojowy, między innymi trzeciej Dywizji Strzelców Karpackich, właśnie tutaj, można powiedzieć, w toku kampanii włoskiej, co jest niewątpliwie, można powiedzieć, takim walorem dodatnim tej prezentowanej przez nas ekspozycji, że na jej planszach, ekspozytorach wystawienniczych prezentujemy dotychczas niepublikowane źródła omawianego okresu.
Wystawa znajduje się na Placu Zwycięstwa, obok pomnika marszałka Józefa Piłsudskiego. Będzie dostępna do oglądania w tym miejscu do dwudziestego piątego października. To wszystko w dzisiejszych kartach historii. Do zobaczenia za dwa tygodnie.